A ja się pochwalę, że kiedyś wyjebałem wodę z pisuaru w szkole i zalałem nauczycielski. Pozdrawiam.
Brawo, ty.
To mój kumpel kiedyś w Wigilię wszystkie przyciski naraz powciskał i musieliśmy sprzątać wodę.
Jesteś silny.
A wiecie, jaka jest największa beka z tej całej sytuacji?
I jeszcze z tego się śmiał, oczywiście, ze mną.
Ja też się śmiałem. Po tym, jak na początku miałem niby mama miała pokryć koszty tego, że zalałem nauczycielski korytarz.
Rozmawiasz? A siedzę.
A finalnie wyszło coś takiego, że mama powiedziała: ej, ale przecież z racji orzeczenia dostajecie na mojego syna pieniądze do szkoły, przychodzi wam przelew tam chyba z 5000 miesięcznie za to, że mają ucznia z niepełnosprawnością w szkole.
Dobra. Zamknę rozmowę tylko.
I dosłownie pokryło to koszta tego wymiany podłogi w nauczycielskim i w korytarzu.
Na
Bo się kiedyś tak chciałem bawić i sobie mówię, no tak stwierdziłem, a co się stanie, jak zostawię włączonym te takie pokrętło od pisuaru?
No to pewnie beka. Co nie? Tak.
No co się może stać, no?
I zobacz, zapatrzyłeś.
Ja idę na lekcję, patrzę, a tam korytarz kurwa w wodzie.
A ty takie, o kurwa.
O kurwa, no to się zwijamy do szkoły.
<laughs> Oczywiście wszystkie podejrzenia od razu na mnie, bo ja się spóźniłem na lekcję, więc trochę w złym stylu to zrobiłem.
Hvězdička hvězdička Iva opustil server hvězdička hvězdička. Iva vysedou.
Trzeba było pod koniec przerwy i na lekcji wejść rozmawiać.
Poza tym też mieli kamery i tak dalej, to wiesz.
Numery filmu?
Dobra, ja sobie zmienię kategorię na Twitchu na Just Chatting i sobie z wami pogadam.